Na targach Tourtec wśród stoisk turystycznych już po raz 15 wystawił się Karkonoski Sejmik Osób Niepełnosprawnych. Stoisko cieszyło się dużym zainteresowaniem.
Były zapytania o trasy turystyczne dla osób niepełnosprawnych. Rozdaliśmy kilkanaście, resztkę z resztą przewodników dla osób niepełnosprawnych. Były pytania o turnusy rehabilitacyjne i możliwość wypoczynku nad zachodnim wybrzeżem polskiego morza.
Informowano także o projektach skierowanych do osób niepełnosprawnych.
Między innymi jest projekt Senior na czasie, trzecia edycja, 60+. Jest to projekt stworzony dla osób niepełnosprawnych. No, każdy może w nim uczestniczyć. W tym jest 5 miejsc dla osób niewidomych i słabo widzących.
Oczywiście nie zabrakło pytań związanych z działalnością Karkonoskiego Sejmiku Osób Niepełnosprawnych. W ciągu 2 dni 154 osoby otrzymały poradę. Z roku na rok zwiększa się liczba zainteresowanych działalnością tej organizacji.